Dobry wieczór. Odcinek numer 4. Kontynuujemy. Jesteśmy w jakiejś jaskini pełzaczy, gdzie mamy właśnie znaleźć szpon Beliara. Oki. Nie bardzo wiem, co mam teraz zrobić.
Niczego tu nie znajdę.
Czy tu jest jakiś przycisk, czy coś? Nóż. Wskazówka. Właśnie, czy ja tych noży będę musiał jakoś używać? Dwie wypowiedzi są nieprawdziwe. Pierwszy przełącznik jest po trzecim, drugi przełącznik jest przed trzecim. Kurde. Jak ja mam tych noży używać? Bo ja nie bardzo rozumiem, jak mam tych noży używać. A, kołczan. A, śmieszne, co? Heh. Ja umarłem. Tego zupełnie nie rozumiem. Aha, to jakieś efekty daje. Nie rozumiem tego. Też umarłem.
Czemu ja trochę tego nie rozumiem?
Niczego tu nie znajdę.
Nie rozumiem trochę tego. To jest głupota normalnie. Czy ja mam założony pierścień? Mam założony pierścień raczej. Tylko który to jest pierwszy, który to jest drugi, który to jest trzeci? Pobugowało mi się coś tak samo z ilością tych noży, bo ja tych noży miałem 10 ponad. A aktualnie to ja mam 2. Więc nie wiem, co tu się stało. Sugeruję po prostu może, żebym po prostu Marvinem przeszedł, bo coś się ewentualnie pobugowało mi z samą zawartością noża. Tak sugeruję zrobić. Później po prostu sobie tak wyjdziemy. Okej.
Ey, du, was machst?
Du kommst zu.
Dreckige Made.
Wir werden.
Pah, ich bin Opolus, die Recht. Das.
Niepotrzebnie zakładałem ten szpon, bo mi zabrało życie.
Sorry, że używam Marvina, ale ja go zaraz wyłączę, kiedy wyjdę stąd. Coś dziwnego się z tymi nożami do rzucania zbugowało.
Da.
Pierdziele.
Da.
Ten miecz to nie jest klasa światowa. Czasem najlepszą obroną jest atak. Zrobię małe cięcie, żeby sobie anulować Marvina. Jestem. Witam was. A nie, to po prostu będę doklejał do czwartego odcinka. Nieważne. Zdobyłem szpon. Z tym szponem powinienem się udrzeć. Chyba po prostu pójdziemy do tego maga. Raczej on jest najbardziej wtajemniczony w sprawę szpona. To była prawa ręka tego księciunia, tak? Mamy za sobą tak właściwie niecałe 2 godziny gry. No tak z półtora.
Innego. To było oczywiste.
Myślałem, że już nie mogę przejść. Ej, strasznie dziwny ten korytarz jest.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Łatwo się naprawdę zgubić.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie dziwię się, że nikt nie mógł tego znaleźć. No to jest naprawdę kryjówka, no.
Inaczej bym się do tego zabrał. W końcu i tak go oczywiście
Ich habe die Klaue am
Und?
dorwaliśmy.
Gab es...
To rzeczywiście prawda.
Opolus, die rechte Hand von Gregorius, wollte mir die Waffe.
Sehr gut.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Ich werde die Waffe...
Hier ist sie.
To było wiadomo od dawna.
Was benötigt?
Gut, dass du fragst. Das meiste habe ich da.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Jedoch fehlt mir ein Fokus, der unsere Doch wo soll man hier einen Fokus herbekommen?
Kiepska sprawa.
Vielleicht funktioniert das Ganze auch mit einem...
Nie wiem już, w co wierzyć.
Du solltest außerdem noch Keros fragen, ob er ihn...
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Okay, bis später.
Trudno mi w to uwierzyć.
Akwamaryn. Ogólnie uważam, że akwamaryn to jest bardzo ładny.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Bardzo ładny kamień. Nie wiem, to jest kamień szlachetny, czy nie, ale ogólnie mi się podoba.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi. To było oczywiste. Słyszę o tym po raz pierwszy.
Najgorsze jest to, że właśnie muszę zasuwać przez ten cały zasrany korytarz do miasta. No, ale trudno. Ciekawe, co by się stało. A właśnie. Czemu mamy tutaj rangę sługa, skoro jesteśmy strażnikiem miejskim? Ale w modyfikacji Dzień z życia złodzieja też strażnicy posiadali niebieskie pancerze. Dobra.
To niedobrze.
Alchemika.
To się nigdy nie zmieni.
Ich suche.
Einen Aquamarin.
Sam by na to nie wpadł.
Die Dinger sind verdammt teuer, aber für 100 Gold gehört er.
Ciągle to samo.
Geht das nicht billig?
Du kannst ihn umsonst haben.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Du musst. Ich habe eine neue Krautmischung gefunden. Nur müssen dafür noch.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nimm diese 5 Stängel und verteile sie unter den Leuten hier.
To naprawdę nie mój problem.
W końcu to była jego decyzja.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Willst nen?
W końcu to była jego decyzja.
Ja, danke.
Zastanawiam się, czy właśnie w sumie potrzebuję teraz kupować sobie broń, gdyż
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nikt nie chce tego słuchać.
będę miał
Zeig.
szpon Beliara.
To niedobrze.
On myśli, że to takie łatwe.
Kołczan.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Krótki łuk. Bo może bym sobie po prostu jakąś biżuterię mógł kupić tutaj u tego ziomka.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
A tam, to tylko gadanie.
Pokaż mi swoje towary.
Żadna wielka sprawa.
Nie ma on żadnych takich rzeczy.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Rozprowadźmy to.
Dużo by mnie to kosztowało.
Hey du!
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Klar.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie mamy za dużej opcji właśnie kupna czegoś czy coś takiego.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
To żadna tajemnica.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Ten kołczan właśnie sprzedaliśmy za dużą
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
ilość pieniędzy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Widzi i słyszy się to i owo.
A tam, to tylko gadanie.
Quentina też.
Hej!
To żadna tajemnica.
Pan skryba. O, rozmawiałem z Goganem.
Posłuchał
Ich habe mit...
Und?
niewłaściwych ludzi.
Er stand unter Folter und hat dem Fürsten informiert.
Nie mów, że to nieprawda.
Nein, sag, dass das nicht wahr ist. Wir müssen sofort handeln.
To naprawdę nie mój problem.
Rozmawiałem.
Willst nen...
Klar.
Nie mów, że to nieprawda.
O tym było wiadomo od dawna.
Widzi i słyszy się to i owo.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
W zupełności się z tobą zgadzam.
To się nigdy nie zmieni.
Willst nen...
Klar, gib her.
Naprawdę w to wierzysz?
Powinien był wiedzieć lepiej.
A tam, to tylko...
W tawernie pali?
Zeig mir...
Ci ludzie kurwa nie myślą.
To przecież wiadomo od dawna.
<laughs> Staremu dajmy.
Ciągle to samo.
No popatrz, już mi lepiej.
Willst nen...
Warum nicht?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Sam by na to nie wpadł.
Nikt nie chce tego słuchać.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Chyba rozprowadziłem wszystko.
Hej!
Dużo by mnie to kosztowało.
Ich habe da...
Wunderbar.
I tak tego nie zmienisz.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Idźmy do pana handlarza.
To niedobrze.
Bo głupio będzie kupić broń, kiedy będę miał zaraz szpona, prawda?
Sam tak mówiłem.
Zgodzicie się ze mną.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Poza tym...
Nie musisz mi tego mówić.
Nie jest to mi straszne, bo i tak mnie nie będzie stać.
To niedobrze.
Nikt nie chce tego słuchać.
Ale w tej grze nie ma po prostu fizycznej opcji, żeby zdobyć taką ilość pieniędzy.
Sam by na to nie
W końcu to była jego decyzja.
Martwiące jest to trochę, bo cała ta moja chyba siła idzie na marne, bo obstawiam, że ten szpon będzie miał jakieś śmieszne wymagania. Dobra, już nie. A, miałem jeszcze wypolerować ten akwamaryn. Będzie szybciej tak.
To przecież wiadomo od dawna.
Sam tak mówiłem.
Kannst du mir diesen Aquamarin polieren?
Wieso wollt ihr der Klaue die Macht?
Czy coś się w końcu
Nur so können wir...
Na gut, gib her.
zmieni?
Trzeba po prostu słuchać.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Tego jest więcej, wierz mi.
Hej, ty!
Ja.
Ale te niemieckie dubbingi są zajebiste normalnie. Powiem wam szczerze, że raczej tej modyfikacji nie będę wspominał jako jakiejś super dobrej i tak dalej. Co najwyżej poprawnej.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Ogólnie podoba mi się, no bo jakby nie patrzeć, nie jest to wcale najmniejszy świat, który jest tam zaprezentowany. Aha, powiem wam tak. Jest taka ogólnie modyfikacja, ona jest dosyć stara. To właściwie to praktycznie jedna z pierwszych. Nazywa się Veleia Historia Wojowniczki. I to jest jedna z pierwszych modyfikacji, z którymi miałem w ogóle styczność. Ona jest stara, ale jest fajna i dużo osób właśnie ją sobie zachwala i tak dalej. Mi również się podobała.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie ukończyłem jednakże całej.
Nie doszło do mnie nic na ten temat. Przecież wiedział o tym wcześniej. Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Ode mnie tego nie dostał. To było wiadomo od dawna. Nie mów, że o tym nie wiesz. Zupełnie się z tobą zgadzam. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Hier ist... Sehr schön. Komm mit.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Daleko to będzie? Bo on się raczej nie spieszy za bardzo.
Mam swoje zdanie na ten temat.
A nie.
Myślisz, że ja mam lepiej? Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ich werde nun das Ritual.
Ten jego dubbing jest strasznie denerwujący.
Kiepska sprawa.
On rytuał sam robi, nikt mu nie pomaga czy coś?
To było oczywiste. To rzeczywiście prawda. Nie wiem już, w co wierzyć. Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Było dokładnie tak, jak mówisz. On nawet nie wie, jak się trzyma miecz. Ode mnie tego nie dostał. Nie wiadomo już, komu można ufać. Mam swoje zdanie na ten temat. Nic mnie już nie dziwi. Słyszę o tym po raz pierwszy.
Czemu nie mogło być zielonych pancerzy strażnika?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
W normalnej wersji
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
to już ta skóra była czarna. To jest taka niebieskawa.
Trudno mi w to uwierzyć.
Es ist von...
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Kann der Angriff...
Das liegt bei dir.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Du kannst den Angriff sofort beginnen.
Naprawdę w to wierzysz?
Der Angriff...
Gut, dann werde ich
40 siły wymaganej. Ja nie rozumiem bardzo, co ja mogę podszkolić. Szansa na dodatkowe obrażenia. Szansa na dodatkowe obrażenia. Jesteśmy tą samą postacią, która była na początku gry, więc to wszystko, co powiedzmy dostaliśmy, to jest pancerz, który po prostu idzie z naszej gildii, którą i tak musiałem osiągnąć. Zdolności nie poprawiliśmy, zwiększyliśmy siłę, aby zmienić broń.
Uciekał, jakby gonił go sam Beniak.
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz.
Wow.
Moje zdanie i tak.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
To było wiadomo od dawna.
Sind...
Ja, von uns aus kann es los. Denk dran, nur die Krieger angreifen.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Es geht...
Gut, ich würde vorschlagen, wir greifen erst die Unterstadt an.
Rozerwę cię na kawałki! Walka!
Przecież wie.
No!
Trochę nas zabił.
Teraz kolej na ciebie! Walka!
Nie zasłużył sobie.
Koniec z tobą, paskudo!
Daj z siebie wszystko!
To twój koniec, padalcu!
Nie może tak dalej być.
Nie chciałbym, żeby ktoś z moich zginął. Łowca prawie umarł.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Użyjmy sobie jakiegoś mięska czy coś.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Naprawdę w to wierzysz?
Mam swoje zdanie na ten temat.
Rozerwę cię na kawałki.
Wal! Załatw go!
Uderz go! Wykończę cię!
Uderz go! Teraz kolej na ciebie! Wykończ go! Wykończ go!
Mam swoje zdanie na ten temat.
Wykończ go! Koniec z tobą,
Nie ma tutaj tego?
Nie może tak dalej być.
paskudo!
Naprawdę w to wierzysz?
Użyjemy sobie jakiejś mikstury.
Trudno mi w to uwierzyć.
To niedobrze.
Dobra.
Możemy jedynie przeczekać.
Tu chyba jeszcze będzie jakiś.
Nic o
Zaraz cię załatwię.
Nie powinieneś tu przychodzić! To i owo.
Alarm!
To naprawdę nie mój problem.
Ci strażnicy to też tak średnio ogarnięci są.
Było dokładnie tak, jak mówi.
Bo tutaj to walczą spoko, nie? Ale ci z górnego miasta to chyba wiedzą, że jest rebelia, więc też powinni przyjść.
Załatw go! Załatw go! Teraz cię wypatroszę!
To było dobre.
<laughs> Żona bierze udział w rebelii, ale już mąż nie.
Gut, die Unterstadt ist sauber.
Ty to znowu masz.
Jetzt kümmern
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie można wierzyć we wszystko.
Załatwię cię!
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Załatwię cię!
Nie powinieneś tu przychodzić!
Ten tekst mnie rozpieprza. Bo to my tu przyszliśmy. Hanna nie żyje.
Tyle na ten temat!
Tyle na ten temat.
O tym było wiadomo od dawna.
Hanna umarła. No ale życie, nie?
Nie może tak dalej.
Łowca and father.
No popatrz, już mi lepiej.
Załatwię cię! Teraz kolej na ciebie!
Ojeju.
No popatrz, już mi lepiej.
Załatwię cię!
Tyle na ten temat.
Nie chcę, żeby moich pozabijali więcej. Tyle na ten temat. Książę. Bo miał być książę. Runa.
Verdammt, wo ist Gregor?
Das weiß ich auch nicht. Das möglicherweise.
Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden, doch wir haben...
Ich bin der Träger der Klaue.
Nun gut, ich...
No dobra. Możemy uratować tamtego ziomsa. Kupimy sobie jeszcze mikstury. Myślę, że możemy zaraz zrobić następny odcinek. Także ja się po prostu przygotuję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.